Cześć, witam Ciebie serdecznie na kanale Towarzystwa Miłośników Ziemi Kętrzyńskiej imienia Zofii Licharewej i zapraszam Ciebie serdecznie do zapoznania się z naszymi materiałami archiwalnymi. Jednak ze względu na to, że nagrywaliśmy nasze materiały dwie dekady, może nawet i dawniej, ten materiał może być słabej jakości, zarówno audio i wideo. Niemniej jednak zapraszam do obejrzenia i zapoznania się z naszym dorobkiem.
Długoletnim kustoszem muzeum w Kętrzynie była Zofia Licharewa, działaczka kultury i popularyzatorka wiedzy o Warmii i Mazurach. W Kętrzynie powstaje Towarzystwo jej pamięci. Szczegóły w materiale.
W niedzielę dwudziestego szóstego stycznia odbyło się spotkanie założycielskie Towarzystwa Miłośników Ziemi Kętrzyńskiej imienia Zofii Licharewej. Główny cel towarzystwa to ocalenie od zapomnienia dorobku kulturalnego i tradycji ludowej.
Na ten główny cel składa się szereg celów pośrednich, a przede wszystkim to kształtowanie świadomości historycznej społeczności naszego powiatu kętrzyńskiego i tutaj główny nacisk będziemy kłaść na młodzież szkolną, następnie rozbudzanie poczucia wartości materialnej i duchowej dóbr kultury, zasobów przyrody naszego regionu oraz potencjału ludzkiego. No i trzeci cel to kultywowanie odrębności kulturowych i zwyczajów panujących na obszarze naszego regionu.
Na spotkanie powołano komitet założycielski, w skład którego weszli członkowie grupy inicjatywnej towarzystwa Andrzej Masłon, Jerzy Prochwicz, Grzegorz Zygner, Tadeusz Korowal i ksiądz Zbigniew Kępa. Komitet podejmie pierwsze działania związane z rejestracją towarzystwa.
To, co dzisiaj zostało uchwalone na zebraniu założycielskim, przekształcić w czyn. Czyli musimy zarejestrować się prawnie. Musimy uzyskać adres siedziby, wniosek dotyczący własności tego lokalu, umowy najmu oraz statut wraz z członkami założycielami, który musimy przedstawić sądowi do rejestracji.
Towarzystwo liczy już czterdziestu członków.
Naszym celem jest jak gdyby scalanie, yy, łączenie tego, co już tutaj jest, co już tutaj funkcjonuje. Yy, do chwili obecnej zauważa się właśnie takie działanie troszeczkę w rozproszeniu niektórych organizacji. My chcielibyśmy starać się połączyć to wszystko. I jeżeli te organizacje, te instytucje, władze samorządowe będą chciały nam pomóc, to wydaje mi się, że to będzie no, dobra inicjatywa.
Po rejestracji pozostanie już tylko przystąpić do działania i zamienić słowa w czyn.
Swoją pracą codzienną, a więc akcjami poszukiwania zabytków, ratowania ginących zabytków przed zniszczeniem, przed niestety grabieżą bardzo często, sposób aktywizacji tych ludzi, organizowanie wystaw. Przecież mamy w swoim gronie ludzi zajmujących się zawodowo historią, historyków, etnografów, archeologów, a więc ludzi, którzy na co dzień mają do czynienia z historią i swoją cząstkę wiedzy są w stanie przekazać. I myślę, że ta forma plus kontakty z młodzieżą bardzo szeroko rozumianą, poprzez edukację regionalną. Chcemy przygotować przecież lekcje, lekcje historii, bo
Częstokroć bywa tak, że znamy fakty historyczne świata, a nie znamy historii własnego podwórka. Ci, którzy zamieszkiwali okolice Kętrzyna, pozostawili po sobie pamiątki, nie tylko architektoniczne. A my jesteśmy niejako ich spadkobiercami. Dorobek historyczny i kulturalny to nie przywilej jedynie dużych miast. Mają go również małe wsie, choćby takie jak Nakomiady. Znajduje się tu siedemnastowieczny pałac w stylu baroku holenderskiego. Naturalną ozdobą pałacu jest zabytkowy park z wieloletnimi dębami, jesionami i lipami. Wśród drzew możemy zobaczyć fundamenty oranżerii. Jest również stara kapliczka, która, jak się dowiedzieliśmy, jest wyrażeniem uczuć rodzinnych i nawiązuje do historii sprzed stu lat. Pałac był własnością Jana von Hoferbecka. Podobno osobliwością pałacu były olbrzymie lochy, w których więziono nieposłusznych poddanych. Rzekomo również nad pałacem w Nakomiadach ciąży klątwa. Do ostatniej wojny na murach pałacu były napisy w języku łacińskim i niemieckim, przepowiadające jego zniszczenie przez ogień. Przedwojennym administratorem majątku był Eberhard von Redecke, mieszkający obecnie w Niemczech. Dziś ma ponad dziewięćdziesiąt lat. Groby jego rodziny znajdują się w pobliskich Godzikach. Piękna dębowa aleja wiedzie w miejsce, gdzie daty są świadectwem historii, czasem nie do końca znanej, niespisanej. Eberhard von Redecke to główny orędownik odbudowy pałacu w Nakomiadach. W połowie lat osiemdziesiątych oferował Państwowemu Gospodarstwu Rolnemu pomoc w remoncie zabytkowego obiektu, ale ta oferta nie znalazła zainteresowania. Redekerowie od dawna interesowali się pałacem. Tak jest do dnia dzisiejszego. Prawdopodobnie starali się nawet o zakup posiadłości.
Pałac wymaga całkowitej renowacji, a co za tym idzie ogromnych nakładów finansowych. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego ma nowego właściciela. Jednak spoza rodziny Redekerów. Trwają prace remontowe. Miejmy nadzieję, że uda się przywrócić pałacowi dawną świetność. Ziemia powiatu kętrzyńskiego ma ogromny dorobek i kulturalny, i historyczny. Nadszedł czas na szeroko rozumianą promocję. Musimy wiedzieć, co posiadamy i umieć mądrze czerpać z tych dóbr, zachwycać się ich pięknem. Ale to, co najważniejsze, musimy umieć ten zasób i tę wiedzę przekazać innym.